Dzisiaj w Małej Wsi powinni być wszyscy sadownicy, bo mamy do czynienia z wspaniałym programem promowania naszych owoców. Bardzo istotny program, który powinien był rzeczywiście być znany w całej Polsce, ale nie tylko w Polsce. Myślę, że w Europie powinniśmy się chwalić tym, co mamy najlepszego, a szarlotka z polskich jabłek jest najlepsza chyba. A polonez? Dlaczego polonez? Polonez polski, jabłka polskie, Mała Wieś polska, powiat grójecki polski. To jest najważniejsze i myślę, że tym powinniśmy się szczycić i z tego mieć ogromną satysfakcję, że my jako sadownicy potrafimy produkować tak wspaniałe owoce, które smakują wszystkim na całym świecie. Musimy promować świeże owoce, ale również przetworzone. Szarlotka jest tym produktem przetworzonym, jest to wartość dodana do naszego produktu. Jeżeli w naszych kuchniach polskich produkujemy naprawdę tak wspaniałe rzeczy jak nasza polska, grójecka szarlotka, no nie ma nic naprawdę wspanialszego. Smak zależy od kucharza, od gospodyni. Każdy ma swój specyficzne kubki smakowe, które rzeczywiście wpływają właśnie na tą specyfikę naszych owoców. Ale myślę, że tu ważniejsze jest to, że nasze owoce zawierają na tyle dużo wartościowych, wspaniałych smakowo rzeczy, że z naszych jabłek chyba są najlepsze. Zwracam się do wszystkich Państwa, byście Państwo nasze wspaniałe grójeckie owoce spożywali. Nie tylko w tym produkcie świeżym, ale również właśnie w produktach takich jak nasza szarlotka, ale również w innych, które są wspaniałymi naszymi produktami. Także bardzo zapraszam do Grójca na nasze owoce.